Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
W sobotę 30 grudnia, kilkanaście minut przed północą, dyżurny Komendy Powiatowej Policji w Kępnie otrzymał zgłoszenie od lekarza dyżurującego na oddziale dziecięcym szpitala w Kępnie o złym stanie zdrowia pacjenta. Mówimy tu o dwumiesięcznej dziewczynce, mieszkance naszego powiatu. Po wstępnej weryfikacji tej informacji podjęto decyzję o wszczęciu czynności wyjaśniających. Na miejsce zostali wysłani policjanci. Na tą chwilę czynności wyjaśniające trwają pod nadzorem prokuratora, zbierane są dowody, przesłuchiwani są świadkowie, trwają czynności wyjaśniające. Jest to w tym momencie śledztwo. Na tą chwilę w tej sprawie zostały zatrzymane dwie osoby, są to rodzice dziecka, 30-letni mężczyzna i 19-letnia kobieta, są to mieszkańcy naszego powiatu.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.